Polak Potrafi, czyli seria o polskich producentach, prawdziwych polskich producentach pomp ciepła. Witam Was w drugim odcinku. Dzisiaj padło na Igloo. Plan jest taki, żeby odwiedzić wszystkich polskich producentów pomp ciepła, tych, którzy naprawdę w Polsce produkują. Chcemy Wam pokazać, że warto wybierać polskie produkty, żebyście rozróżnili polską markę, czyli pompę importowaną, na którą naklejane jest logo, od polskiego producenta. I zapraszam Was na rozmowę, w której poruszymy najważniejsze tematy, jeśli chodzi o polskie pompy ciepła Igloo. Miłego oglądania. Razem ze mną przed Wami jest dzisiaj Marcin Kowacz. Cześć Marcin.
Cześć Wiktor.
Przywitaj się proszę z widzami i powiedz, czym się zajmujesz w firmie Igloo.
Witam serdecznie. Nazywam się Marcin Kowacz, w firmie Igloo pracuję od dwunastu lat, jestem dyrektorem działu badań i rozwoju.
I o czym będziemy rozmawiać? O prawdziwie polskim producencie Igloo. Jak Twoim zdaniem można odpowiedzieć na komentarz osobom, które napiszą nam teraz, że nie jesteście producentem, a Wy tylko składacie pompy ciepła?
No myślę, że taką dobrą odpowiedzią, kim jest producent polski, co to za firma polski producent, czy może dobrym pytaniem, jakie należy zadać komuś, kto pyta, czy, czy ma do czynienia, czy rozmawia z polskim producentem, to jest proste pytanie, ok, jesteście Państwo polskim producentem, gdzie macie fabrykę? I to jest bardzo dobre pytanie.
Dokładnie.
I wtedy pojawia się odpowiedź mm, w Tajlandii, czasami gdzieś indziej, a niekiedy na przykład w Nowym Wiśniczu pod Krakowem, tak?
Mm. Pod Krakowem, tak.
I właśnie jesteśmy takim producentem, który, który ma fabrykę w Wiśniczu pod Krakowem. Firma Igloo produkuje urządzenia chłodnicze od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, czyli już trzydzieści dziewięć lat. Pompy ciepła są naturalnym procesem rozwoju naszej fabryki. Kiedyś zaczynaliśmy od urządzeń chłodniczych typu szafy, witryny, regały, komory chłodnicze. Później rozwój produktów o e-commerce. Przyszedł czas na produkty bardziej zaawansowane. Wraz z produktami e-commerce pojawiła się konieczność stosowania telemetrii, zdalnego monitoringu, możliwości logowania się do urządzeń chłodniczych, więc ten to cały czas następowało. Ponieważ od dziewięćdziesiątego piątego roku również produkujemy elektronikę, własne sterowniki, czujniki temperatury, płyt...
No właśnie. To jest coś, co Was na pewno wyróżnia nawet wśród tych polskich producentów.
Tak. Tak, płyty główne. Sami produkujemy te urządzenia. Wiem, że byliście na fabryce tak. i też kręciliście tam materiał, więc na pewno tak, <laughs> będzie się, będzie widać, jak to wygląda u nas.
Teraz przebitki się będą wyświetlać.
Też nie, nie było to dla nas problemem. Te, też zaczęliśmy produkować sterowniki, które już posiadały właśnie takie możliwości, możliwości zdalnego logowania się, monitorowania parametrów.
Serwis, zdalnego serwisowania w ogóle urządzeń. Tak naprawdę zupełnie na inny poziom weszła cała technologia chłodnicza w momencie, kiedy można się zalogować do urządzenia chłodniczego, na bieżąco obserwować jego pracę, czy nawet gdyby był jakiś problem techniczny, to go rozwiązać zdalnie bez potrzeby wyjazdu serwisanta, albo wysyłając serwisanta już konkretnie wiedzieć, do czego jedzie, do jakiego problemu jedzie, z jakiej części ze sobą powinien zabrać i z czym się będzie mierzył. Także ten naturalny rozwój y, urządzeń chłodniczych <clears throat> w pewnym momencie doprowadził, pomiędzy, jeszcze gdzieś pomiędzy pojawiły się osuszacze powietrza w dwa tysiące trzynastym roku.
Mhm.
Produkujemy też profesjonalne urządzenia właśnie do suszenia przestrzeni y, różnych kubatur. Y, I to doprowadziło y, do tego, że w pewnym momencie zmieniające się przepisy, zmieniająca się legislacja, tak naprawdę to było dziewięć lat temu, wymusiły przejście na nowoczesne rozwiązania, szczególnie na zastosowanie sprężarek inwerterowych, zastosowanie wentylatorów elektronicznie komutowanych i nowe czynniki chłodnicze. W przypadku naszej firmy przeszliśmy od razu na czynnik ekologiczny, czyli propan. No, tak przeprowadziliśmy analizę, że tylko takie docelowe, docelowe rozwiązania, jak i ekologiczne czynniki mają sens, po to, żeby nie borykać się ciągle z wprowadzonymi nowymi restrykcjami związanymi z wycofywaniem.
No oczywiście. To podsumujmy tutaj, co Wy produkujecie, czego sami nie produkujecie. Czyli tak, wasza jest, wasze jest sterowanie do tej pompy, tak. Wasze jest oczywiście know-how. Robicie układy chłodnicze, wszystko to do kupy składacie. Robicie te podstawy pod pompy ciepła. O dokładnej budowie powiemy kawałek dalej. Robicie również obudowy oczywiście. Wszystko składacie do kupy, uruchamiacie.
Tak, projektuje, projektujemy te, te urządzenia, projektujemy algorytmy, piszemy oprogramowania do sterowników, które są naszej produkcji, które tymi urządzeniami zarządzają.
Pro, tak.
Mamy komory klimatyczne, w których testujemy te urządzenia.
Mhm.
Następnie przeprowadzamy certyfikację w laboratoriach akredytowanych zewnętrznych i później wprowadzając produkty już do seryjnej produkcji, wprowadzając je na rynek, wspieramy też instalatorów w późniejszych pracach i, i serwisowych, i instalacyjnych.
I e, powiedz mi, dlaczego w pompie ciepła Igloo nie ma sprężarki Igloo, tylko Mitsubishi?
No, na dzień dzisiejszy w Polsce nie ma żadnego producenta sprężarek, więc yy, to jest tak jak z silnikami do samochodów.
Tak.
Są wyspecjalizowani producenci produkujący jednostki napędowe i wiodące marki stosują silniki, jednostki napędowe producentów, którzy są wyspecjalizowani w jednostkach napędowych. I to nie ujmuje niczego samochodowi, że w środku ma silnik, nie wiem, na przykład wyprodukowany przez producenta jakiegoś czołowego silników i jednostek napędowych. Tak samo jest ze sprężarkami. W Polsce nie ma od wielu, wielu lat fabryk sprężarek. Są natomiast producenci, to są renomowani producenci, znajdują się w Japonii, znajdują się też w różnych częściach Europy, którzy się wyspecjalizowali w produkcji sprężarek. My korzystamy z japońskich urządzeń, ponieważ mamy z tym bardzo dobre doświadczenia.
Mhm.
Pracujemy od kilkudziesięciu lat na japońskich produktach.
Jeżeli chodzi o sprężarki, no to mamy pełne zaufanie względem tych urządzeń, dlatego właśnie pompy ciepła również rozwinęliśmy na...
Tak, tu podobnie, bo dla, tak zapytałem o, o te sprężarki, dlatego że jak powiemy, że Igloo jest polskim producentem pomp ciepła, to pewnie wiele osób się przyczepi w komentarzach, a jak powiemy, że Nibe jest szwedzkim producentem pomp ciepła, to się nikt nie przyczepi, mimo że tam też są japońskie sprężarki, a nie Nibe.
Dokładnie. Nibe też nie produkuje sprężarek i tak jak Bosch nie produkuje sprężarek, a pompy ciepła produkuje i wielu innych producentów.
No właśnie. Tak. To tak jakby mówić, że browar nie produkuje piwa, bo nie ma własnego źródła, nie ma własnej huty szkła na butelki, a chmiel kupuje od rolnika.
E, dokładnie. No, browar właśnie chmiel sam nie produkuje, tylko kupuje od rolnika, prawda?
No właśnie, tak.
Więc oczywiście też tak jest w takich urządzeniach jak pompy ciepła. Pewne elementy są elementami zakupowymi, które kupuje się na rynku.
Mhm.
Natomiast, tak jak powiedziałeś, no cała przede wszystkim myśl techniczna, produkcja w ogóle odbywa się tu na miejscu, fizycznie, pracownikami, siłą mięśni ludzkich, pracowników żyjących tu nieopodal Krakowa, w rejonie bocheńskim, którzy te urządzenia składają.
Tak. Mhm.
Inżynierowie lokalni, zresztą z całej, z całej Polski, pracują nad rozwojem oprogramowania, sterowania, elektroniki do tych pomp ciepła. To nie są gotowe rozwiązania, które my kupujemy gdzieś od innych producentów czy sprowadzamy. To są rozwiązania, które wszystkie powstały tu na miejscu i co ważne, zaprojektowane zostały do urządzeń, które właśnie tu zostały zaprojektowane, czyli nie zaadoptowane, na przykład sterownik nie jest zaadoptowany jakiś gotowy rynkowy, a później próba jego dostosowania do tego, co my potrzebujemy, tylko został zaprojektowany i zbudowany pod właśnie to zastosowanie, jakie będzie musiał tutaj pełnić.
Zaprojektowany przez Was. Mhm.
I tak jest z każdym, z każdym komponentem. Tak samo jest z obudową, tak samo jest z układem chłodniczym, z układem, z wymiennikami ciepła na przykład.
Dobra, wyprzedźmy kolejne pytanie, które na pewno się pojawi. Panie, a dlaczego tak drogo? Mogę taniej kupić Chińczyka.
No tak, zawsze można kupić taniej, prawda? Tylko pytanie, czy warto.
No właśnie.
<laughs> Więc yy, ja myślę, że tak. Nasze...
Skąd się bierze ta cena? Może tak, tak bym zapytał.
Więc przede wszystkim warto wiedzieć, że pompy ciepła, tak jak zresztą jak samochody, można kupić i bardzo tanio, i bardzo drogo.
Mhm.
I wszystkie nazywają się pompami, będą się nazywać pompami ciepła. Natomiast tak. cena przekłada się przede wszystkim na jakość, na zastosowane podzespoły, w ogóle na cel, w jakim urządzenie zostało zaprojektowane. Nasze urządzenia zaprojektowane zostały na bazie rozwiązań przemysłowych. My jesteśmy producentem, który znany jest z wysokiej jakości produkcji i produkuje urządzenia, które są dla rynku komercyjnego i dla rynku przemysłowego. Więc nie możemy sobie pozwolić na to, żeby zaprojektować pompę ciepła, która ma tylko przeżyć gwarancję albo dwa lata i potem się na przykład psuć. Więc to urządzenie zostało zaprojektowane na bazie sprężarki Scroll, która jest, jak wiemy, bardzo, bardzo trwałym rozwiązaniem. To są sprężarki przeznaczone, zaprojektowane na pracę po kilkadziesiąt lat, na pewno minimum.
I w obiektach też przemysłowych.
I w obiektach przemysłowych pracują po dwadzieścia trzydzieści lat i na bazie właśnie takiej sprężarki na przykład zbudowana jest nasza pompa ciepła. Wymienniki ciepła, które są zastosowane w tej urządzeniu, to są produkty również czołowych producentów. To są producenci, którzy też produkują dla przemysłu. To są wymienniki przemysłowe też, które będą prze-, przeżyją kilkadziesiąt lat. Nie ma problemu z odpornością na glikol.
Tak.
Te urząd-, te wymienniki są odporne na różnego rodzaju substancje.
Jaki to jest producent?
My stosujemy na przykład skraplacze Alfa Lavala.
Alfa Laval.
Więc to jest bardzo dobry europejski producent wymienników, uznany, z-, produkujący urządzenia bardzo wysokiej jakości.
Mhm.
Dalej wentylatory, które stosujemy, to też są wy-, wyselekcjonowane produkty najwyższej klasy. To są, to są wentylatory elektronicznie komutowane, które mają bardzo niski poziom hałasu, które są przeznaczone do wieloletniej, bezawaryjnej pracy. Mało tego, można zbudować pompę ciepła na przykład na jednym wentylatorze, przecież my też mogliśmy.
Tak.
Ale to nie w tym rzecz, żeby, żeby ten wentylator kręcił się na trzy tysiące obrotów po to, żeby zapewnić odpowiedni przepływ powietrza przez tą pompę, generując tym samym wysoki hałas. Chcąc zbudować urządzenie, które będzie komfortowe w eksploatacji, musi być ciche. Żeby było ciche, trzeba zrobić wolnobieżne wentylatory. Wolnobieżny wentylator przerzuca mniej powietrza, więc trzeba dać więcej tych wentylatorów. I tym sposobem, a dwa wentylatory kosztują dwa razy więcej niż jeden wentylator.
Mhm.
No i już automatycznie <laughs> robi się cena.
No tak. Tak, no i sam koszt zatrudnienia pracowników. Nie ma co ukrywać, że w Polsce koszt produkcji, po prostu koszt pracownika jest, jest wyższy niż, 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 niż w Chinach.
Tak, być może jest trochę, jest trochę wyższy, ale dochodzą też takie rzeczy, na przykład na co mało kto zwraca uwagę, nawet choćby zwykła obudowa.
Mhm.
W naszym urządzeniu podstawa jest wykonana z kwa-, ze stali kwasoodpornej.
Tak.
Sama tacka ociekowa w urządzeniu jest ogrzewana. W wielu produktach chińskich, czy może nie mówimy tak chińskich, po prostu w wielu produktach tańszych, nawet czasami tacki ociekowej nie ma w standardzie.
Tak. Mhm.
Często te urządzenia sprzedawane są w taki sposób, że, że jest to akcesorium dodatkowe, za które trzeba dopłacić.
O, to nawet w droższych nie ma też. Mhm.
W naszym urządzeniu jest to standard. Jest to mało tego izolowana tacka i podgrzewana gorącym gazem, czyli nie wymagająca już ogrzewania elektrycznego, nie wymagająca grzałki.
Grzałki. Mhm.
Dalej sama
Rozwiązanie, które z naszego kanału kojarzycie na pewno.
<laughs> Dalej obudowa, cała reszta obudowy i konstrukcji pompy wykonana jest z blachy Magnelis. Dlatego na obudowę dajemy dwadzieścia pięć lat gwarancji na nasze urządzenia. I mało tego, to jest taka gwarancja, że w przypadku gdybyśmy tą obudowę uszkodzili mechanicznie, na przykład ktoś ją zarysował gwoździem, jakimś śrubokrętem, jakimś ostrym narzędziem, to rysa oczywiście pozostanie, ale sama blacha ma właściwości samoregeneracyjne i ona nie zardzewieje.
Mhm.
Do dwudziestu pięciu lat nie zardzewieje. Także no, w tanim produkcie my tego nie znajdziemy. Tam będzie blacha, która już pod koniec gwarancji będzie cała kolorowa, bo będzie, prawda, korodować. Więc to są tego typu niuanse, które wpływają na cenę, począwszy od obudowy, poprzez zastosowane komponenty, ale i na przykład wysokiej jakości miedź, którą używamy do połączeń.
Mhm.
To jest, miedź też spełnia różne normy. Można stosować tanią miedź, ale firma taka jak my, firma chłodnicza, która ma nad sobą nadzór jednostek notyfikowanych, które Pilnują bezpieczeństwa wykonywania urządzeń ciśnieniowych, nie może sobie pozwolić na produkcję układów chłodniczych, ciśnieniowych układów na miedzi niecertyfikowanej. Więc to też wpływa na jakość tych, tych komponentów, żywotność, ale podnosi koszt.
Tak. Tak, pomyślcie sobie, moi drodzy, jak Igloo ma konkurować cenowo z najtańszymi pompami, skoro sprężarka Mitsubishi, która jest w środku, kosztuje prawie tyle, co dwie całe gotowe pompy z Chin. No nie da się tego zrobić fizycznie. Powiecie pewnie, jest w tych Chińczykach też sprężarka Mitsubishi. No i co z tego, że jest Mitsubishi, skoro to nie jest ta sama sprężarka. Jakbyście zobaczyli tą sprężarkę, to ona by się do niejednej takiej pompy po prostu nawet nie zmieściła. Bo to, że jest ten sam mm, producent, to nie znaczy, że jest ta, ten sam produkt. No, doskonałym przykładem są znowu samochody. No, można kupić...
Tak, gdzie z jednych linii montażowych wychodzą urządzenia budżetowe i urządzenia wysokiej klasy, które są wykonane zupełnie w inny sposób, prawda?
Tak. Dokładnie. Fiat ma przecież y, samochody Formuły jeden, a ma też y, Fiata Pandę. No, ten sam Fiat.
Dokładnie tak.
<laughs>
Także nie tylko technologia, bo sama technologia ma znaczenie, na przykład sprężarki rotacyjne, popularnie dziś stosowane tak. w pompach ciepła, yy, też są dużo tańsze niż sprężarki, yy, niż sprężarki typu scroll. Ale wszyscy wiemy, sprężarka rotacyjna zaprojektowana jest pod klimatyzator. To są tak. sprężarki znane z techniki klimatyzacyjnej. Klimatyzator ma przepracować trzy tygodnie w roku na upale i tyle na cały rok. Więc on jest obliczony na niewielką ilość godzin pracy. Natomiast sprężarki typu scroll przeznaczone są do pracy ciągłej i to wieloletniej, na kilkadziesiąt lat ciężkiej, wieloletniej pracy. To pokazuje, jak będą w przyszłości wyglądać eksploatacja będzie tych pomp ciepła na sprężarkach scroll, a sprężarkach na przykład rotacyjnych, gdzie jak producent przewidział, jaki jest okres eksploatacji takiej pompy. Czy to jest tylko na przeżycie gwarancji, czy to ma na przykład popracować dziesięć, dwadzieścia, a może więcej, więcej lat.
Mhm.
No my zaprojektowaliśmy urządzenie, które chcielibyśmy, żeby nasi użytkownicy bezproblemowo eksploatowali przez co najmniej dwadzieścia lat.
Dobra, odchodząc trochę od uprzedzania komentarzy, powiedz mi proszę, jakie macie certyfikaty? Czy jesteście na liście ZUM, czy jesteście na liście B A F A, czy macie Keymark? Jak to u Was wygląda?
Więc oczywiście tak, mamy wszystkie certyfikaty, które są potrzebne do sprzedaży urządzeń zarówno na rynku polskim, jak i na rynkach europejskich. Czyli mamy przeprowadzone pełne badania laboratoryjne wszystkich pomp ciepła, które produkujemy.
Super.
Te badania laboratoryjne wykonane były w naszym laboratorium tu wewnętrznie, ale następnie wykonywane były w laboratoriach zewnętrznych, które mają akredytację i z których otrzymujemy raporty jako strony trzeciej. Oprócz badań laboratoryjnych mamy certyfikat Keymark na wszystkie produkty, wszystkie pompy ciepła. Mamy wpis na listę ZUM, jesteśmy wpisani na listę ZUM, jesteśmy również wpisani na listę B A F A. Także można nasze urządzenia stosować i wykorzystywać, i korzystać z dofinansowania. Tutaj dodam, że parametry na tych urządzeń są takie, że kwalifikujemy się pod najwyższy poziom dofinansowań, zarówno w, na rynku polskim, jak i na przykład na rynku niemieckim, gdzie wykorzystywana jest lista B A F A.
Super. Mhm.
I wszystkie te certyfikaty są oczywiście dla wszystkich urządzeń wykonane, nie wybiórczo, tak jak nikt, bo na przykład warto wiedzieć, że prawo nie wymaga badania, przeprowadzenia badań dla każdego egzemplarza typu szeregu.
Każdego. Mhm.
Natomiast nasza firma podjęła takie zobowiązanie, że parametry, które publikujemy, mają być sprawdzone, mają być rzetelne, potwierdzone przez trzecią stronę i wszystkie nasze urządzenia z każdego typu szeregu przeszły pełne badania laboratoryjne.
Tak, a dodatkowo jak pompa schodzi u Was z produkcji, to również jest sprawdzana.
Tak, na zakończenie linii produkcyjnej każda sztuka pomp ciepła wchodzi na stanowiska testowe, gdzie fizycznie podłączana jest na pewien okres czasu i pracuje w różnych trybach pracy, tak żeby inspektorzy odbierający urządzenie, kontrola jakości mogła potwierdzić, że wszystko jest w porządku i na montażu nie doszło do żadnego, do żadnej, żadnego, żadnej usterki.
Mhm. Dobra, przejdźmy teraz do kwestii gwarancji, bo wiemy już, że jest dwadzieścia pięć lat na obudowę. A jak to wygląda? Czy rozdzielacie gwarancję na sprężarki i pozostałe części urządzenia, czy, czy nie? Jakie są warunki gwarancji? Jakbyś mi coś więcej powiedział na ten temat.
Tak, więc w Igloo, jeżeli chodzi o pompy ciepła, mamy taki specjalny program Igloo Care, który polega na tym, że gwarancja jest rozdzielona. Mamy dwadzieścia pięć lat gwarancji na obudowę, dziesięć lat gwarancji na sprężarkę, bo tak jak mówiliśmy, stosujemy sprężarki najwyższej jakości, więc dajemy dziesięć lat gwarancji na te sprężarki.
Tak. Świetnie.
Oprócz tego pięć lat gwarancji na wszystkie pozostałe komponenty, które są w pompie ciepła. I w przypadku skorzystania z naszego autoryzowanego montażu, czyli przez zamówienia montażu przez firmę, która posiada u nas autoryzację, przeszła szkolenie i ma nasz certyfikat, dajemy jeszcze dwa lata gwarancji na wykonaną instalację u klienta.
Hmm.
Oprócz tego yy, wszystkie pompy...
Ciekawy pomysł. Nie spotkałem się nigdy wcześniej.
Tak, u nas coś takiego funkcjonuje. Yy, czymś, co nas wyróżnia, jeżeli chodzi oprócz tego o taką obsługę posprzedażową, jest to, że ponieważ nasze wszystkie pompy wyposażone są w moduły telemetryczne G S M-owe, czyli nie wymagające konfiguracji z żadną siecią Wi-Fi, po prostu po podłączeniu pompy elektrycznie u klienta ta pompa już znajduje się w chmurze, gdzie możemy pełnić nad nią nadzór.
Mhm.
To y, wszystkie, wszyscy nasi klienci objęci są, są tak, taką funkcją właśnie takiego zdalnego nadzoru nad pompami. Jeżeli by doszłoby do jakiegokolwiek, jakiegokolwiek problemu technicznego u klienta, nawet najprostszego, trywialnego, komuś spadło ciśnienie wody w instalacji, to taki klient informowany jest przez nasz serwis o tym zdarzeniu, że u niego na instalacji doszło do na przykład obniżenia ciśnienia wody i trzeba podjąć jakąś reakcję.
Mhm. I rozumiem, że to jest taka opieka dożywotnia, tak? Czy przez...
Ta opieka, ta opieka jest na czas gwarancji, można ją przedłużyć po okresie gwarancji na kolejny okres czasu.
No, okej.
Bezpłatna, bezpłatna jest do zakończenia gwarancji.
Okej, ale tej gwarancji, tej gwarancji pięć lat.
Podstawowej pięcioletniej, tak.
Okej, rozumiem, rozumiem.
Dobra, no y, ogólnie fajne jest na pewno to, że ten serwis jest zdalny, dostępny, podgląd do urządzeń, dlatego że naprawdę nie uwierzycie, ile rzeczy się da załatwić y, po prostu bez podjazdu nawet do klienta.
No mnóstwo, tak naprawdę większość, większość ewentualnych problemów technicznych, które spotykamy, załatwiana jest w sposób zdalny.
Takich... Tak. Jakie jest najczęstsze rozwiązanie problemów z drukarką? No trzeba ją włączyć i wyłączyć, <laughs> tak naprawdę. No, a, a nie za każdym razem dzwonić po serwis. Powiedzmy coś jeszcze może na temat mm, samych urządzeń. Jakie, jaki jest typoszereg, ile jest pomp, y, jakie moce dostępne?
Ok, więc tak, jeżeli chodzi o dostępny typoszereg pomp ciepła, w produkcji mamy tak naprawdę trzy wielkości. Są to pompy nazywane jako Multitherma dwanaście, siedemnaście i dwadzieścia jeden, z tym, że te moce dwanaście, siedemnaście i dwadzieścia jeden to są moce maksymalne tych urządzeń.
Okej.
Pompy są oczywiście inwerterowe, więc one się bardzo nisko modulują. Cechą charakterystyczną naszych produktów jest to, że modulacja następuje, jest bardzo szeroka modulacja, od dziesięciu do stu procent, czyli taka pompa przykładowo dwunastka, jej moc maksymalna to jest dwanaście osiemdziesiąt sześć kilowatów dokładnie, czyli troszeczkę więcej niż ta, ta deklarowana moc wynikająca z typu szeregu.
Mhm.
Ona potrafi zmodulować się do około półtora kilowata mocy minimalnej, mocy grzewczej. Czyli możemy nią pracować i dobrać taką pompę dla zapotrzebowania od półtora do prawie trzynastu kilowatów wydajności.
Mhm. Świetnie.
Więc ten typoszereg dwanaście, siedemnaście, dwadzieścia jeden tak naprawdę no jest w stanie objąć również te takie nowoczesne małe domy o, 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 o powierzchni zabudowy około siedemdziesięciu nawet metrów kwadratowych czy do stu metrów kwadratowych, gdzie wydawałoby się, że większość użytkowników chciałaby tam dobrać pompę na przykład sześciokilowatową, ale w przypadku naszej dwunastki nie jest to żadnym problemem. Pompa moduluje się, dla niej sześć kilowatów to są super warunki pracy, nawet dwa kilowaty, trzy kilowaty czy jeden kilowat to jest dla niej normalny, normalny parametr pracy.
Tak. Dlatego tutaj podkreślam, bardzo często to podkreślam, nie patrzcie, moi drodzy, na to, jak pompę nazywa producent, nie patrzcie na jej moc znamionową, tylko patrzcie na spadek mocy i patrzcie na modulację przy dodatnich temperaturach, czyli patrzcie, czy użyje u Was grzałki i czy nie będzie taktowała.
Dokładnie. Nasze pompy w większości zastosowań pracują monowalentnie, chyba że instalator albo użytkownik życzą sobie innej, innego rozwiązania.
Tak.
Natomiast dzięki temu szerokiemu zakresowi pracy yy, mamy możliwość tak dobrania pompy, żeby w przedziale temperatur od tych plus piętnastu, kiedy rozpoczynamy sezon grzewczy, do minus dwudziestu pięciu stopni, bo do minus dwudziestu pięciu stopni pracują nasze urządzenia, nie było potrzeby używania żadnej dodatkowej grzałki.
Mhm. Mamy już jednostki zewnętrzne, mamy też hydroboksy, mamy jednostki wewnętrzne. Oczywiście to są monobloki, żeby nie było, propanowe. Powiedz mi, jakie konfiguracje tych jednostek wewnętrznych mamy?
Tak, no niektórzy nazywają te rozwiązania hydrosplit, czyli, czyli monoblok jednostka zewnętrzna i wodne połączenie z jednostką wewnętrzną.
Tak. Mhm. Tak.
My w produkcji mamy trzy rodzaje jednostek wewnętrznych. Jest to jednostka Electrobox, czyli to jest to rozwiązanie pozbawione w ogóle hydrauliki, sam sterownik z zestawem czujników, który też wykorzystywany jest przy budowaniu połączeń kaskadowych. Drugim rozwiązaniem to jest hydromoduł Basic, czyli taki prosty moduł wewnętrzny, posiadający w swojej budowie zawór trójdrożny przełączający pomiędzy instalacją C O a C W U, pompę obiegową i sterownik oczywiście z zestawem czujników. I trzecie, najbardziej zaawansowane rozwiązanie tego hydromodułu wewnętrznego to jest hydromoduł Pro, czyli taki rozszerzony hydromoduł Basic, który oprócz tego, że ma zawór przełączający trójdrogowy, pompę obiegową, posiada w swojej wewnętrznej konstrukcji jeszcze ogrzewacz przepływowy elektryczny, czyli grzałkę szczytową i sprzęgło hydrauliczne.
Mhm.
Czyli jest to rozwiązanie nie wymagające do podłączania już buforów.
Super.
W zasadzie można tak powiedzieć prosto, że hydromoduły Basic są raczej stosowane do rozwiązań z buforami, a hydromoduły Pro to jest taka mini kotłownia w niewielkim hydromodule, nie wymagająca bufora.
Świetnie. Czyli widzę, że Wy też jesteście zwolennikami chyba tego rozwiązania z niedużymi buforami, jeśli chodzi o pompy.
Tak, zdecydowanie jesteśmy rozwiązaniami, zwolennikami rozwiązań bez, bezbuforowych. Oczywiście jak ktoś chce mieć ten bufor, albo są przesłanki ku temu, żeby ten bufor był zastosowany, bo czasami jest kilka źródeł ciepła, na przykład jeszcze kocioł gazowy, tak.
Mhm.
solary, jakieś inne źródła ciepła, no to ten bufor wtedy się przydaje, nawet ze względu na połączenie tego wszystkiego.
Mhm.
Ale tam, gdzie są nowo, nowo budowane domy i w zasadzie nie ma innych źródeł, albo nie musiałoby być innych źródeł ciepła, no to dajemy naszą multitermę z hydromodułem Pro i to jest cała kotłownia. Tam mamy już ogrzewacz szczytowy, tam mamy sprzęgło hydrauliczne, nie potrzeba do tego żadnego dodatkowego wyposażenia. Mamy prostą, kompaktową, estetycznie wyglądającą kotłownię.
No tak, no bo o to przecież chodzi, nie? Żeby to jak naj, jak najwężej upchać, <laughs> że tak powiem, zwłaszcza w nowym domu, gdzie miejsce jest przecież cenne.
Tak.
E,
Tak, no, no wyjątkiem są rozwiązania kaskadowe, wtedy stosujemy właśnie elektroboksy, ale z drugiej strony taką cechą naszych pomp ciepła jest łatwość w kaskadowaniu.
tak.
My możemy podłączyć skrajnie do, dwudziestu, do dwustu pięćdziesięciu sześciu pomp ciepła w kaskadę. Oczywiście nikt takich kaskad nie buduje. E, Najczęściej kaskady, jakie spotykamy i, i, sprzeda-, i, i budujemy, czy tam instalowane są pompy nasze w kaskadach, to są kaskady ośmiu, dwunastu jednostek, czterech jednostek, to są często stosowane takie kaskady.
Mhm. Pewnie w jakichś firmach, urzędach.
Dla zakład, tak, zakłady przemysłowe, szkoły, żłobki jakieś tam, domy dziecka, prawda, mieliśmy takie inwestycje.
Tak. Mhm.
I to kaskadowanie u nas jest o tyle fajne, że nie wymaga żadnych dodatkowych akcesoriów. Po prostu kupujemy tyle jednostek, ile potrzebujemy połączyć w kaskadę, łączymy je pomiędzy sobą przewodem ethernetowym i podpinamy jeden elektrobox, który jest takimi oczami sterownika na kotłownię, czyli tam mamy zestaw czujników, który podłączamy w odpowiednie miejsca na kotłowni. Więc bardzo proste, bezkosztowe budowanie kaskad.
Bo też nie chcieliśmy budować, jakby tworzyć tego w taki sposób, żeby wymagane były dodatkowe akcesoria, na przykład jakieś specjalne sterowniki kaskadowe.
Zamykając cały odcinek, moi drodzy, oczywiście nagramy kolejny odcinek już stricte o produkcie, gdzie pokażemy, jak on jest zbudowany. Nie będziemy stać tutaj przy ściance, tylko już przy pompie ciepła. Ale powiedz mi, Marcin, trzy powody, takie twoim zdaniem najważniejsze, dlaczego oglądający nas spośród polskich pomp powinni wybrać akurat Igloo.
No ja myślę tak, że po pierwsze jesteśmy polskim producentem, który zapewnia pełne wsparcie posprzedażowe. To jest bardzo ważne, żeby klient nie tylko miał wsparcie na etapie, kiedy wybiera urządzenie do zakupu, ale później, kiedy już je eksploatuje, bo nawet najlepsze produkty będą wymagały później serwisu, przeglądów technicznych, a może kiedyś naprawy.
Tak.
I ważne jest to, żeby było do kogo zadzwonić, żeby firma utrzymywała zespół techniczny, który się skontaktuje, oddzwoni, pomoże, wesprze, przyjedzie serwis fabryczny, jest dostępny w naszym kraju. Więc my mamy, jesteśmy tu na miejscu, mamy magazyn części zamiennych na miejscu, nic nie trzeba ściągać, wszystko dostępne jest od ręki.
Świetnie.
Mamy pełną obsługę posprzedażową, a dzięki temu, że po, nasze pompy posiadają telemetrię i to jest właśnie druga cecha, tak mi się wydaje, która jest taka bardzo przemawiająca. No, widziałeś naszą telemetrię, widziałeś, to są praktycznie to jest małe laboratorium w komputerze, prawda?
Widziałem. Mhm.
Możemy się z tą pompą połączyć w taki sposób, że widzimy tam wszystko. Widzimy każdą odczyt każdego parametru, co się wszystko działo historycznie.
Jest to bardzo też przejrzyste, powiem szczerze, bo widziałem już kilka różnych systemów.
Bardzo przejrzysty. Tak.
Naprawdę bardzo, bardzo przejrzysty.
No więc w bardzo przejrzysty sposób, łącznie nawet z tym, jakie są stany sterownika, czyli co sterownik chce w danym momencie zrobić i czy mu się to udało. Co na przykład mogłoby potencjalnie wykryć jakąś awarię, nie wiem, zapieczonego zaworu, czy tego, tego typu historię. Więc y, to wsparcie y, też jest w taki sposób, że, y, że klient, y, tak na, na, nawet serwisant później jadąc do klienta na jakiś przegląd techniczny, może zdalnie najpierw zalogować się, zobaczyć, czy nie potrzeba jakiejś części, na przykład zamiany, może któryś czujnik na przykład szwankuje, albo jakieś tego typu historie mogą się zdarzyć. Więc on już zawczasu może, może te, temu urządzeniu się przyglądnąć. Więc to jest naprawdę świetna funkcja. Większość naszych klientów strasznie docenia tę funkcję i bardzo sobie ją chwali.
Mhm.
No, y, te urządzenia są naprawdę bardzo y, kulturalne w pracy. One są mega ciche, one są bardzo energooszczędne i klienci, którzy mają te urządzenia, zawsze podkreślają, że nawet jeśli mieli obawy co do tego, ile będzie zużywała ta pompa ciepła, to są bardzo mile zaskoczeni tym, jakie rachunki później otrzymują. Myślę, że to są takie kluczowe kryteria.
Bo powiedzmy tutaj też jeszcze jedną rzecz, że wiele osób jest zawiedzionych pompami ciepła ogólnie, dlatego że ktoś im obiecał, że będzie panie za darmo. Że tu fotowoltaikę zamontujemy, będzie za darmo, a przychodzi rzeczywistość taka, że dom jest nieocieplony, że są żeliwne grzejniki, że fotowoltaika na nowych zasadach nie ma żadnego...
Że pompa źle dobrana i tak naprawdę grzeje grzałka.
Tak, że pompa... Tak, tak, tak. I to wszystko się potem spina na to, że no jest niestety drogo, bo pompa No tak realnie, nie do każdego domu jest najlepszym wyjściem, tak bym powiedział.
Tak, natomiast decydując się na bądź co bądź drogie rozwiązanie, no bo to, to nie jest najtańsze rozwiązanie, to, to warto wybrać rozwiązanie, które jest zaprojektowane i przewidziane do pracy długoletniej, bezawaryjnej i z założenia tanie w eksploatacji, no bo to przecież o to chodzi.
Tak. Warto wybrać dobre. Mhm.
Samochód jest w stanie w ciągu roku przepalić znacznie więcej paliwa niż sam kosztował, prawda?
Mhm.
Więc tak samo jest z pompą ciepła. Źle dobrana pompa ciepła, niskiej jakości pompa ciepła może zdecydowanie zużyć kilkakrotnie więcej prądu w ciągu roku niż sama kosztowała. Natomiast tak. wybierając produkt wysokiej klasy, na przykład taki, jaki my produkujemy, no to jesteśmy pewni tego, że te rachunki będą najniższe, jakie mogłyby w ogóle potencjalnie być.
Rozumiem. No to co, dziękuję Wam, moi drodzy, za oglądanie. Przypomnę tylko, nie mówiłem tego na wstępie, może powinienem był wtedy to powiedzieć. Jeśli pracujecie u polskich producentów, bądź też jesteście sami właścicielem takiej firmy, odezwijcie się do nas, do Was też przyjedziemy, nagramy taki odcinek, no bo tak jak mówiłem, chcemy Was wspierać, chcemy pokazać, uświadomić ludzi, że Polska, jeśli chodzi o branżę grzewczą, naprawdę nie ma się czego wstydzić. Jesteśmy w sumie w propanie, jesteśmy liderami w, na świecie, można by tak powiedzieć.
Zdecydowanie tak. Kiedy...
Jeśli chodzi o to, kto, kto pierwszy to wprowadzał, polskie firmy były przed gigantami i to lata przed gigantami.
Tak. Tak było rzeczywiście, kiedy pompy ciepła oczywiście już były różne na rynku, to wszyscy wielcy producenci, nawet światowi, produkowali na czynnikach R czterysta dziesięć, R trzydzieści dwa.
Tak. Mhm.
Polskie firmy, polscy producenci jako pierwsi wprowadzili propan do pomp ciepła i dopiero na doświadczeniach polskich te duże fabryki, te duże korporacje zawzorowały się i wprowadziły w odpowiednim czasie swoje produkty. Ale na dzień dzisiejszy te polskie firmy mają zdecydowanie większe doświadczenie w produkcji propanowych pomp ciepła niż naprawdę najwięksi, nawet europejscy producenci.
Zgadzam się. No to co? Dziękuję Ci, Marcin, za to, że wystąpiłeś.
Dziękuję również.
A Wam dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze nie raz na kanale Innowacyjnego Domu i zainteresujcie się pompami ciepła Igloo.